Wszystkie drogi pierwszej kolejności zimowego utrzymania są przejezdne. Śliska nawierzchnia wymaga jednak dużej ostrożności. Nieprzejezdnych jest około 28 km dróg drugiej kolejności odśnieżania oraz 4,5 tysiąca km dróg trzeciej kolejności, głównie w województwach słupskim, koszalińskim, płockim, włocławskim, skierniewickim, siedleckim, kaliskim i konińskim. Wczoraj pokazywaliśmy w dzienniku zdjęcia z najgorzej odśnieżonego osiedla mieszkaniowego w Warszawie, z Ursynowa. Dziś wspólnie z prezesem Spółdzielni Budownictwa Mieszkaniowego Ursynów Stanisławem Olszewskim przebywał tam komisarz wojskowy major Wojciech Czerski.
Przyjechaliśmy dzisiaj, żeby sprawdzić, jak wygląda sprawa odśnieżania osiedla Ursynów. Z tego, co zaobserwowaliśmy, jednak jest nie tak, jak wszyscy by sobie wyobrażali właściwe odśnieżanie. Dlaczego jest taki stan rzeczy?
Tak, rzeczywiście nie wszędzie odśnieżyliśmy skutecznie. Oczywiście różnie jest w każdym osiedlu. Na osiedlu Jary jest odśnieżone bardzo dobrze i to, co wczoraj telewizja pokazywała, to nie jest zbyt ścisłe, ponieważ w niektóre klatki są na przestrzał zamknięte i tam właśnie nie odśnieżamy. Odśnieżamy tylko klatki, gdzie są dojścia. Natomiast tu, gdzie jesteśmy, na osiedlu Imielin, jest najsłabiej odśnieżone i w tej chwili jeszcze wiele do roboty mają dozorcy administracji osiedli.
W czasie kontroli w dniu wczorajszym przeze mnie i przez przedstawicieli Urzędu Dzielnicowego stwierdziliśmy, że jednak bardzo mało osób było przy sprzątaniu śniegu.
Tak, to jest prawda, bo ja również wczoraj byłem na terenie Ursynowa, na osiedlu Jary dozorców pracowało więcej, natomiast na innych osiedlach mniej dozorców. Odwiedziłem jedną dozorczynię, która powiedziała mi, że proszę pana, jestem zmęczona, ja mogę pracować 2-3 godziny przy śniegu, a muszę wrócić do domu, odpocząć i później znowuż wyjdę.
Ale to nie jest tłumaczenie.
Wczoraj cały dzień śnieg padał, zwracam.
Ale to nie jest tłumaczenie. Ci ludzie biorą pieniądze, a wy jesteście za to odpowiedzialni, żeby był porządek. No niech pan zobaczy, kobiety z wózkami nie mogą przejechać. Nie mogą, no.
Tak, najtrudniejsza sytuacja jest na styku ciągów pieszych i jezdnych, tam gdzie chodzą dźwigi i nagarniają śnieg na brzeg. I dzisiaj właśnie zajmujemy się oczyszczeniem, połączeniem ciągów jezdnych i pieszych.
Kiedy będzie oczyszczone osiedle ze śniegu?
Ja sądzę, że w ciągu dzisiejszego i jutrzejszego dnia wszelkie ciągi pieszo-jezdne będą oczyszczone.
Ale czy pan sądzi, czy będzie skończone?
Dopilnowuję tego, do tego tu jestem, żeby dopilnować tego.
A ile osób z zarządu spółdzielni i osób odpowiedzialnych za to jest w terenie w tej chwili?
W tej chwili wszyscy są w terenie, bo dzisiaj rano o godzinie 8 wszystkich wysłałem w teren do nadzorowania pracy i bezpośredniego udziału przy odśnieżaniu. Widzieliście panowie na osiedlu Jary, że bezpośrednio pracownicy administracji spółdzielni również pracują przy odśnieżaniu.
Panie pułkowniku, przepraszam, że się wtrącę. Chciałem zapytać pana prezesa, dlaczego w sobotę nie było żadnego z przedstawicieli, którzy biorą pieniążki za nadzór akcji Zima na terenie Ursynowa. Sprawdziliśmy 5 administracji osiedla na Ursynowie, nie było nikogo z przedstawicieli odpowiedzialnych za odśnieżanie.
Byli wyznaczeni dyżurni, którzy...
Tylko hydraulicy, ale nie osoby kompetentne w sprawach zimy.
Poza tym dalej, jeżeli pan pozwoli, to przed biurem do pana ciąg pieszy był wydeptany, a nie odśnieżony, nie miał więcej jak 40 cm szerokości.
Kto za to ponosi odpowiedzialność? Teraz, jeżeli ktoś by sobie krzywdę.
Za co?
Za niezabezpieczenie tego wykopu. Konkretnie, imiennie. Kto za to ponosi winę? Ja wyciągnę wnioski w stosunku do winnego.
Kierownik robót przedsiębiorstwa telekomunikacyjnego.
Panie prezesie, nie wiem, czy pan został powiadomiony wczoraj w godzinach popołudniowych przy budynku pięciolinii 10 straż pożarna nie mogła dojechać i w związku z tym strażacy nieśli drabinę około 40 metrów na piechotę, ponieważ nie było w ogóle podjazdu.
Kiedy dowiem się o ostatecznym terminie?
Do końca jutrzejszego dnia.
Będzie osiedle oczyszczone.
Tak jest. To osiedle konkretnie Imielin.
Rozumiem. Ale nie, cały Ursynów, to co jest w waszej gestii. Zarząd obejmuje nie tylko osiedle Imielin.
W takim zakresie, jakim przy pomocy pracy ręcznej możemy to zrobić.
My stwierdziliśmy, że dozorcy źle pracują. I ja mogę wszystkie adresy podać.
Tak, niektórzy dozorcy nie wywiązali się ze swoich obowiązków.
I chodziliśmy z dzielnicowymi. No i jakie będą wnioski w stosunku do nich wyciągnięte?
W zależności od stopnia zaniedbań będziemy wnioski dyscyplinarne wyciągać.
Jakie?
Pozbawienie premii łącznie ze zwolnieniem z pracy, jeśli się okaże to konieczne.
Panie majorze, my z ramienia urzędu będziemy działać troszeczkę szybciej i pełnomocników Spółdzielni Mieszkaniowej Ursynów do spraw akcji Zima pociągniemy na kolegium karnego i może w ten sposób zachęcimy do lepszej pracy.
Posypały się mandaty dla dozorców, kilka spraw skierowano do kolegium. Wobec tych, którzy nie przestrzegają porządku i dyscypliny społecznej, opieszale wykonują swoje podstawowe obowiązki, sankcje karne będą szczególnie zaostrzone.